Sponsorem programu było Oshee, producent Oshee Vitamin Water. Wody z witaminami bez konserwantów.
Miam, miam, miam.
Zdziwicie się, co oni wyprawiają w kuchni.
Am, am, am.
Gotujemy
więcej, bardziej, mocniej.
Chętnie spróbuję.
A masz.
Od emocji aż kipi.
Wybuchło nam.
Nigdy nie mają dość.
To, co lubię.
Bardzo lubię, bardzo lubię, jestem
Ugotowani.
Laska jest jak klątwa.
Zakochani po uszy. Od poniedziałku do czwartku o 19:30 w siódemce.
Mówiłeś, że nie lubisz flaczków.
Nienawidzę.
O Jezu, nie. Jezus!
Jest mi wstyd przed moją mamą.
Big Brother. Codziennie o 20:00 w siódemce.
Mój dzień? Zwariowany. Moja skóra potrzebuje odżywienia. Sięgam wtedy po naturalne składniki. Cien Food for Skin to kosmetyki bogate w ekstrakty z owoców, cenne olejki i wyciągi z kwiatów. Odżywiają, nawilżają i pielęgnują moją skórę. Cien Food for Skin to naturalne składniki, niska cena. I co ważniejsze, są w 100% wegańskie, nietestowane na zwierzętach.
Wszystkie kosmetyki marki Cien Food for Skin minimum 30% taniej.
Cien Food for Skin. Naturalne składniki, niska cena.
W tym sezonie.
Kurczę, gdzie my jesteśmy?
A skąd ja mam wiedzieć, że się tak delikatnie wyrażę?
Panowie, nie ma dymu bez ognia.
Spóźnim się i będzie. Oni tam liczą na posiłki.
Ożeż ty, karki obstawiły grilla.
Kiełbasy morlińskie. Teraz w doborowym towarzystwie karkówki.
No tak, koncert w Warszawie jest już w ten weekend. Jasne, już prawie mam dla nas hotel. Zobaczmy. Jest nas szóstka, czyli potrzebujemy 3 sypialni. Nie za drogo, maksymalnie 200 zł za pokój. No i musi być blisko klubu. Gotowe. Hotel? Trivago.
To nie jest tylko telefon. To super aparat fotograficzny. To supermoc superczułego poczwórnego aparatu Leica. Peryskopowy zoom przybliży cię do rzeczy, które kochasz. A nowy sensor Super Spectrum znajdzie światło w ciemności. Huawei P30 i P30 Pro. Fotografia na nowo.